Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować urządzenie, o którym być może wielu z Was nie wie, ponieważ nie jest to tak popularne urządzenie, a można je czasami, rzadko, ale można dorwać na wszelkiego rodzaju giełdach, czego jestem dobrym przykładem. A mowa tutaj o wyciskaczu do kleju, do silikonu, zależnie co tam będziecie mieli za wkład, firmy, w tym przypadku Dewalt. Chciałbym Wam zaprezentować, co to jest, jak to działa, pokazać Wam i tyle. To będzie, mam nadzieję, krótki odcineczek, więc zapraszam Was do oglądania. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę i te sprawy, subskrybujcie i w ogóle. Zapraszam Was. A więc urządzenie, jak widzicie, jest naprawdę pokaźnych rozmiarów. W środek w moim przypadku jest wrzucony zwykły, jak widzicie, klej. To możecie tą tubę rozkręcić czy od przodu, czy od tyłu, nie ma z tym najmniejszego problemu. Tutaj wchodzą albo tak zwane te kiełbasy, te takie duże kleje, tudzież silikony, na przykład jak okna ktoś wstawia, czy takie rzeczy robi, jakieś szkła i tak dalej. Są takie duże tuby, ale równie dobrze z powodzeniem, jak widzicie, w moim przypadku możecie tutaj wrzucić zwykły silikon sanitarny, akrylowy, jakikolwiek, który jest w takiej tubce. Miejsca starczy, da się to wyciskać. I co? Mamy tutaj, zobaczcie, dwa przyciski, tak? Pierwszy górny przycisk jest to tak zwane zwalnianie naszego tego pręta, który widzicie z tyłu, czyli naszego popychacza. W tym momencie możemy go spokojnie wycisnąć, wrócić do tyłu. I na dole mamy drugi guzik, czyli to jest zwykły spust. Zobaczcie, naciskając go, to będzie się wciskało i wyciskało klej. Jak widzicie. Ciekawostką i bardzo dobrą rzeczą w tym, nie wiem, czy we wszystkich wyciskaczach do kleju tak jest, ale w tym tak jest, że w momencie kiedy odpuścicie wyciskanie kleju, tłok się cofa kawałeczek po to, żeby klej nam nie wyciekał. Zresztą słuchajcie, jak to brzmi. Czekajcie, muszę to cofnąć, żeby zaraz nie wyciskać kleju. Zobaczcie, będzie to widać. Jedziemy do góry i w tym momencie puszczę. Słyszeliście, że na wstecznym się cofnęło. Jest to bardzo fajna opcja. Te funkcje, które Wam pokazałem do tej pory, w zasadzie mają zwykłe ręczne wyciskacze do kleju. Więc dlaczego to mi się jeszcze tak bardzo podoba? Ponieważ po pierwsze nie zużywacie siły, a czasami trzeba było dosyć dużej siły do tego zużywać. Po drugie, możecie fajnie, płynnie wyregulować sobie moc wyciskania, czyli prędkość tego wyciskania, jakim to będzie szło tempem. To jest naprawdę duże ułatwienie.
Zaraz zobaczycie, jak to działa, jak to wygląda w efekcie takie urządzenie. Tutaj mam troszeczkę zdechłą baterię, to jest ogólnie na lajonki przerobiłem. Widzieliście na którymś live, jak to robiłem. Tam jest zwykły pakieciak wrzucony 4, 5S, przepraszam, 5S 1P, więc na laptopówkach, ale daje sobie radę. Jeszcze jest niezaładowany na ten moment, ale tyle, żeby wycisnąć tą tubkę, powinno starczyć tych bateryjek. No i tyle. Polecam każdemu. A teraz zobaczcie, jak to działa w akcji. Tutaj wam pokazałem, jak to w ogóle działa. Jak widzicie, w moim przypadku jest więcej sprzętu niż talentu, <laughs> ale naprawdę to ułatwia życie. To jest moja w zasadzie pierwsza praca z tym pistoletem, więc jeszcze nie potrafię go tak obsługiwać, jak powinienem. No i co, moi drodzy, mam nadzieję, że Wam się podobało taki króciutki filmik o jakimś urządzonku. Jak chcecie, to mogę czasami Wam recenzować, pokazywać jakieś takie, w sumie to nie była jakaś tam wielca recenzja, tylko takie pokazanie jakiegoś urządzenia. Ale jeżeli takie filmy Wam się podobają, to pamiętajcie, zostawić sporo łapek w górę. Będę widział, że Wam się takie coś podoba, to będę częściej takie filmiki też wrzucał, ponieważ tego troszeczkę jest, a jednak tego nie nagrywam, bo nie wiem, czy chcecie takie coś oglądać, czy nie. Dzięki, moi drodzy, za obejrzenie. Pamiętajcie, w piątki o 20:30 są live'y cały czas. Zostawcie łapkę, subskrybujkę i do zobaczenia w następnym odcinku. Hejka, zapraszam Was na Facebooka.